Dzień dobry, salam alejkum. Dzisiaj idziemy do parku. Tak, Ibrahim ma dzisiaj urlop i to jest właśnie taki dzień, tak, który zawsze spędzamy razem. I dzisiaj idziemy do parku i z Mikusiem. Więc właśnie ten filmik dzisiejszy to będzie z tego, z tego naszego wyjścia do parku. Ogólnie zakładamy kurteczkę. Chodź. No łobuziaku ty. Mój łobuziak, chodź. No idziemy, idziemy do parku. Idziemy. Ewa, Ewa, daj rączkę Mikunio. Mój chłopczyku. Czekaj, coś tam gdzie tu... O, weź. Tak zapinamy zamek. Wstań, Mikuniu, tak będzie łatwiej, wiesz? Mój chłopczyk. Jeszcze buciki założymy. O, weź. To mam. To mam. Gaj. Założymy buciki, chodź. Jeszcze buciki. Uczucia też mamy. No. Oğlum bekle. Mikuniu, poczekaj. Hayır oğlum. Bekle tabii. Bekle. Niegrzeczny jesteś. Niegrzeczny. No. No, wstań. No, idziemy. Idziemy. Moja myszka. No. Powolutku.
Tu wygląda, jakbyśmy byli przygotowani na nadejście wojny, nie? Tu tyle pudełek, tych ciastek. Tutaj jeszcze <clears throat> to jest Gigi Bebe. To dla Mikusia. On, ja to mu gotuję z mlekiem i on to je. Była promocja po piętnaście lirów za takie pudełko, więc normalnie, normalnie na karapara normalnie trzydzieści lir, bo to jest taka inflacja, że lepiej nie mówić, straszna.
Normalde otuz T L.
Więc i byliśmy w sklepie dzisiaj jeszcze po tym parku. Byliśmy w sklepie, całe to pudełko kupiliśmy. Ibrahim niósł Mikusia, ja niosłam to pudełko. Przyszliśmy do domu, a jeszcze Ibrahim wczoraj też poszedł do A jeden B, bo tak ten sklep się nazywa, i kupił, też wykupił wszystkie Gigi Bebe po piętnaście lir. A dzisiaj ostatni dzień promocji. Więc myśmy zabezpieczeni jeszcze w takim pomieszczeniu gospodarczym też mamy jeszcze w szafie Gigi Bebe, ale inna, innej firmy. A też chciałam wam powiedzieć, że na tym filmiku wygląda, jak ja bym sama z Mikusiem była w tym parku. Tak nie jest. Jak prowadziłam go za rękę, szłam sama i Ibrahim szedł kilka kroków przede mną. Tak normalnie to bym z białą laską musiała iść, gdybym sama była z Mikusiem. No więc tak chciałam wam wyjaśnić, żebyście wiedzieli, że to nie jest tak, że ja tak sobie mogę sama bez laski wychodzić. Niestety nic nie widzę, taka jest prawda. Yy, no i więc tak ostatnia rzecz, którą chciałam wam pokazać, to były te Gigi Bebe. I do zobaczenia następnym razem. Jeśli ten filmik wam się podobał, to zostawiajcie komentarze, polubienia. <clears throat> To jest ważne, żebyście subskrybowali mój kanał, bo później w tych, tam są jakieś te, nie wiem jak to się tak, że jak się ma więcej to oglądalności, to tak pokazuje YouTube te filmiki. Więc jak będziecie, tam ci, którzy nie zasubskrybowali, to proszę, żeby zasubskrybowali. No i do zobaczenia następnym razem. Salam alejkum.